Ja nazywam się Rafał Twarowski, jestem prezesem spółki Retail Provider, właściciela obiektu, w którym się znajdujemy, dworca autobusowego. Bardzo dziękuję za Państwa obecność w tych skromnych naszych progach. Wiem, że mieli Państwo okazję uczestniczyć chwilę temu w konferencji i briefingu prasowym zorganizowanym przez kolejarzy z racji dzisiejszego podpisania umowy na budowę dworca kolejowego. Więc chcieliśmy skorzystać z okazji, aby Państwo mogli tutaj przejść te sto metrów i porozmawiać również z nami. A z naszego punktu widzenia sytuacja wygląda zgoła odwrotnie niż to, co zostało przedstawione Państwu chwilę temu. A mianowicie chyba dzisiaj jest nie dzień święta dla Olsztyna, ale chyba raczej dzień smutku, ponieważ jeżeli rzeczywiście do tej inwestycji dojdzie, a widzimy, że kolejarze prą do tej inwestycji wszystkimi możliwymi sposobami, działając faktami dokonanymi, to już na pewno nie będziemy mogli zbudować w Olsztynie zintegrowanego centrum komunikacyjnego, ponieważ ta inwestycja i ten projekt, który forsują kolejarze, na takie zintegrowanie dwóch dworców nie pozwoli. Więc sytuacja może wyglądać w ten sposób, że będzie jeszcze gorzej niż jest dzisiaj, kiedy jednak te dworce są ze sobą w jakiś sposób połączone i są całością. Za chwilę może się okazać, że wybudowanie monstrualnego, potężnego dworca, nowoczesnego dworca kolejowego nie pozwoli na integrację komunikacji w mieście, jak również nie pozwoli na integrację komunikacji z całym węzłem komunikacyjnym zbudowanym przez miasto Olsztyn. Dodatkowo powiem, że mimo tych zapewnień i, i tych podziękowań, które były kierowane na tejże konferencji do państwa PiS, do rządu PiS i do wszystkich organów zainteresowanych czy zaangażowanych w to przedsięwzięcie, musimy pamiętać o tym, że bardzo wiele decyzji i bardzo wiele procedur, które były przeprowadzone podczas wydawania pozwolenia na budowę, były wydane z naruszeniem prawa. Wszystkie te decyzje i wszystkie te procesy administracyjne, które były prowadzone, są przez nas skarżone. Na wszystkich możliwych szczeblach odwołujemy się od tych wszystkich decyzji i wierzymy w to, że kiedy pojawią się pierwsze wyroki sądowe, bo takich jeszcze wciąż nie ma, będziemy mogli udowodnić to, że mamy rację, a jeżeli tak się stanie, to oczywiście może to również grozić tym, że ta inwestycja, która dzisiaj się tak hucznie rozpoczyna, może jeszcze napotkać dużo problemów i dużo e, trudności.
Oczywiście wiemy, że to nasze działanie jest bardzo trudne w obecnej sytuacji, ponieważ cała machina państwa została zaangażowana w to, aby doprowadzić do tej realizacji wbrew zapisom planu miejscowego, aby ten plan miejscowy obejść, łącznie z tym, że w dokumentacji projektanci na żądanie swojego zleceniodawcy zmieniali opis z terminu dworzec kolejowy na termin budynek do obsługi podróżnych, a więc do końca tak naprawdę nie wiemy, czy to będzie dworzec kolejowy, a czy to będzie budynek do obsługi podróżnych, tak z formalnego punktu widzenia. Dodatkowo również trzeba pamiętać, że dzisiejsza umowa była podpisywana z P K P S A, a inwestorem z formalnego punktu widzenia nie jest P K P S A, tylko P K P P L K, które pozyskało pozwolenie na budowę, więc tutaj znowu jest ciekawa sytuacja, kto tak naprawdę będzie nadzorował, kto będzie e, e, sprawdzał, czy prowadził formalnie, czy prowadził formalny dialog z urzędami w trakcie realizacji, realizacji tej inwestycji, bo na pewno nie będzie to P K P S A. Tych oczywiście spraw i pytań jest cała masa e, i wszystkich różnego rodzaju przedziwnych zbiegów okoliczności, jak chociażby taki, że wojewoda wydał decyzję o pozwoleniu na budowę w trakcie, kiedy był rozpatrywany wniosek o jego wyłączenie z tego postępowania. Spieszył się bardzo i w ciągu dwudziestu czterech godzin po otrzymaniu zwrotu dokumentacji od wnioskodawcy wydał taką decyzję o pozwoleniu na budowę. Jest to ewenement na skalę Polski. Nigdy tak skomplikowany projekt nie był tak krótko w urzędzie analizowany i badany, więc oczywiście jest to jakaś też może i pomysł na to, aby inne urzędy wojewódzkie w Polsce nauczyć takiej szybkiej procedury i procedowania, bo na pewno wtedy wszystkie procesy administracyjne by znacząco przyspieszyły w kraju. To też dla nas, prywatnych deweloperów, byłoby to bardzo dobre. Również przed chwilą był chwalony bardzo wojewódzki konserwator zabytków za to, że te budynki nie stały się zabytkami, co oczywiście chwała jemu za to. Natomiast proszę pamiętać, że również wojewoda wydał tą decyzję o pozwoleniu na budowę, mając negatywną opinię konserwatora zabytków co do inwestycji dworcowej, dworca kolejowego. To też jest ewenement na skalę Polski, że tak potężna inwestycja zostaje e, opatrzona pozwoleniem na budowę, w, e, z którą się nie zgadza wojewódzki konserwator zabytków. Jeżeli prywatny deweloper by z takim wnioskiem wystąpił, to natychmiast by ten wniosek został odrzucony. Podobna sytuacja, już o ostatniej może rzeczy powiem, takiej ważniejszej, która też jest kuriozalna na skalę Polski, jest taka, że decyzja środowiskowa, która została wydana dla tej inwestycji, jest niezgodna z zakresem tej inwestycji finalnie przedstawionej do urzędu jako inwestycja, która ma być opatrzona pozwoleniem na budowę. Więc jest to również przypadek wyjątkowy, że wojewoda nie dopatrzył się w tym W przypadku rozbieżności pomiędzy jednym a drugim dokumentem i pominął to, że oddziaływanie na środowisko de facto będzie inne niż to, które było ocenione w decyzji środowiskowej, co oczywiście mamy nadzieję, że zostanie potwierdzone wyrokami kolejnych sądów i jeżeli oczywiście te wyroki sądów będą zapadały na tyle szybko, że jeszcze będzie możliwe cofnięcie ważności tych decyzji, to one będą cofane, a jeżeli decyzje sądów już na to nie pozwolą, to pozostanie jedynie to, że na bazie tych wyroków sądowych będziemy mogli żądać odszkodowania od państwa polskiego za to, co zostało zrobione niezgodnie, niezgodnie z obowiązującym w Polsce prawem. A na pewno jedno, co wiemy, to to, że plan miejscowy już nie obowiązuje w tym miejscu, przynajmniej nie obowiązuje kolejarzy, nie obowiązuje tak P K P, jak i P K P P L K, a nas, deweloperów prywatnych, oczywiście nadal obowiązuje, co jest kolejnym kuriozalną sytuacją, z którą mamy tutaj w tym przypadku miejsce. Więc to jak gdyby tyle z mojej strony, jeśli chodzi o y, nasze stanowisko w tej sprawie. E, może jeszcze tylko dopowiem ostatnią rzecz, że również zagrożona jest w tej chwili funkcjonowanie dworca autobusowego, ponieważ e, otrzymaliśmy niedawno e, rozwiązanie umowy od P K P S A na świadczenie usług dostępu do zaopatrzenia budynków w wodę i w odbiór ścieków z racji na, na rozpoczęcie inwestycji. Jak Państwo pewnie wiedzą, ten budynek był budowany jako jeden budynek w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Ma jedno przyłącze wody i ścieków. E, także bez jakiegoś dialogu e, między nami e, zaopatrzenie w wodę i w ścieki tego budynku będzie bardzo utrudnione. Należy wybudować nowe przyłącze, które w tej chwili badamy, jaki byłby to koszt, jaka byłaby to wielkość nakładów inwestycyjnych dla nas. Jeżeli te kwoty będą duże, to również mamy sytuację taką, w której zagrożone jest funkcjonowanie tego dworca, ponieważ również z tej wody zasilane są hydranty przeciwpożarowe i nie będziemy w stanie zapewnić ochrony przeciwpożarowej dla tego budynku, co może grozić tym, że budynek dworca, jak i cała tutaj dworcowa działalność będzie musiała być zamknięta i będzie musiało miasto Olsztyn znaleźć inne miejsce na to, aby mógł powstać dworzec autobusowy. Przypomnę tylko, że również wszystkie nasze zobowiązania wynikające z umów prywatyzacyjnych, jakichkolwiek innych dokumentów, które by nakazywały, aby ten dworzec funkcjonował i żeby powodowały po naszej stronie obowiązek jego prowadzenia, już dawno wyekspirowały. Więc to, że my od kilku lat ten dworzec prowadzimy, jest naszą własną inicjatywą i koszty, które ponosimy, są naszymi kosztami. I w przypadku, kiedy nasza inwestycja w tej chwili jest praktycznie niemożliwa do zrealizowania po tym, co się wydarzyło decyzjami wojewody, ponieważ nie jesteśmy w stanie po tych decyzjach spełnić obowiązującego planu miejscowego. Może się okazać, że dalsze prowadzenie działalności dworcowej będzie dla nas po prostu nierozsądne. To tyle z mojej strony. Oddaję się do Państwa dyspozycji, gdyby były jeszcze jakieś pytania i niejasności. No sytuacja, bardzo dobre, celne pytanie. Sytuacja jest przedziwna, ponieważ rzeczywiście w wniosku o pozwolenie na budowę kolejarze napisali, że mają z nami uzgodniony sposób rozbiórki tegoż dworca, więc absolutnie dementuję to, żadnych ustaleń z nami nie ma i to jest kłamstwo, jedno z wielu, które zostało w tej dokumentacji przedstawione. Zresztą nawet wojewoda jeszcze kiedy rozpatrywał to w sposób poważny, profesjonalny, zażądał formalnie otrzymania takiego dokumentu od kolejarzy, który by to potwierdzał. Tego dokumentu kolejarze nie złożyli w swoich uzupełnieniach, no bo nie mogli go złożyć, bo go nie ma. Więc ta ściana, którą Państwo tu widzą, która łączy nasze budynki, co więcej opatrzona jest zabytkiem, bo ta mozaika jest zabytkiem chronionym, musi być tak uratowana, może takie słowo użyję, przy rozbiórce dworca kolejowego, aby nie doszło do zniszczenia tegoż zabytku. Nie wiem, jak to kolejarze planują, ciężko mi powiedzieć, nie znamy tych rozwiązań, trzeba ich o to pytać. Natomiast oczywiście odpowiadając na Pana pytanie, tak może być, że zostanie wybudowany nowy dworzec, a ta bryła tego budynku, w którym teraz stoimy, pozostanie taka, jaka jest. A co będzie pomiędzy nimi, ciężko mi powiedzieć. Nie znam tych technicznych rozwiązań. Nie rezygnujemy z budowy synergii, ponieważ tak długo, jak tylko to będzie możliwe i tak długo, jak tylko jeszcze formalnie będziemy w stanie walczyć o naszą inwestycję, musimy to robić. Z tego prostego powodu mamy tutaj zainwestowane kilkadziesiąt milionów złotych w prywatyzację P K S u, jak również i w wszystkie inne koszty, które powodowały przygotowywanie tej inwestycji. Stąd no, dzisiaj praktycznie stoimy przed dylematem takim, czy nasza inwestycja w ogóle będzie mogła być realizowana w jakimkolwiek trybie, ponieważ decyzja wojewody spowodowała, że plan miejscowy praktycznie jest niewykonalny dla nas. Należałoby rozważyć zmianę tego planu miejscowego. To są kolejne pewnie dwa trzy lata postępowania, bo tyle się w Polsce uchwala plany miejscowe. Nie wiadomo, czy w ogóle ten plan byłby uchwalalny w jakikolwiek sposób, bo wiadomo, że to jest bardzo trudny i skomplikowany proces z udziałem społecznym również. A wypracowaliśmy ówcześnie w dwa tysiące czternastym roku bardzo dobry według nas projekt Zintegrowanego Centrum Komunikacyjnego, gdzie się pod tym projektem podpisało i ówczesne P K P za poprzednich rządów, i miasto Olsztyn. I gdyby nie zmiana rządów, to pewnie już dawno byśmy to zintegrowane centrum komunikacyjne mieli wybudowane. Dzisiaj trudno mi powiedzieć, czy, czy to jest jeszcze realne powstanie synergii, czy nie. Na pewno z racji na działania agent rządowych, ministerstw, spółek Skarbu Państwa na pewno bardzo utrudnione. No jest mi na to pytanie bardzo trudno odpowiedzieć. Ja myślę, że to pytanie powinno być skierowane do, do zarządu P K P, do zarządu P K P P L K. My mamy bardzo bogatą korespondencję e-mailową, es em esową, telefoniczną, każdą inną, w której prosimy i zabiegamy o to, żeby doszło do porozumienia. Bazujemy na porozumieniach, które były zawierane trójstronnie z miastem Olsztyn w dwa tysiące czternastym roku. Tak naprawdę dla nas jest to sytuacja też kuriozalna z racji na to, że my tak naprawdę niczego od P K P nie chcemy. My się nie staramy u nich o jakieś zlecenie, o jakiś kontrakt, o jakieś pieniądze. Absolutnie nie. My chcemy tylko tego, aby był przestrzegany plan miejscowy, który jest prawem, prawem lokalnym, uchwalonym i obowiązującym, który w sposób taki, a nie inny państwo PiS obeszło, stosując specustawę kolejową do budowy dworca, co jest niezgodne z prawem i to udowodnimy na pewno w sądzie. I te wszystkie nasze prośby o porozumienie spełzły na, na niczym. Wszystkie obietnice, które były składane przez zarząd P K P, się nie spełniły. Przypomnę choćby jedną, że nie mogliśmy wcześniej procedować naszej wspólnej koncepcji, ponieważ P K P nie miało wybranych projektantów. Wybierało tych projektantów dwa lata, łącznie nawet z tym, że ingerowało w to C B A, aresztując osoby, które ponoć ustawiały pierwszy z przetargów na wybór tych projektantów. Potem tego, tych projektantów wybrano i w momencie ich wyboru tak naprawdę nigdy nie doszło do żadnych rozmów projektowych, konkretnych, warsztatowych pomiędzy naszymi projektantami a projektantami P K P. Zasłaniano się tysiącem różnych argumentów, dzisiaj one są już może mało ważne. Fakt jest taki, że do tych rozmów nie doszło i do wypracowania wspólnej koncepcji nie doszło, a zaprojektowany dworzec zupełnie uniemożliwia jakąkolwiek z nim rozsądną integrację poza zaproponowanym przez P K P tunelem podziemnym długości kilkunastu metrów i wąskim na półtora metra, co zupełnie nie o taką integrację i miasto, i nam chodziło i nie taka integracja jest zapisana w planie miejscowym. Nie, są już wszystkie, wszystkie dokumenty są na bieżąco składane. To jest dosyć skomplikowana procedura. Nie wiem, czy ma sens teraz, żebym ją tam w szczegółach tłumaczył, bo, yy, bo jest... Tak, są zaskarżone i decyzje związane z decyzją lokalizacyjną wydawaną przez wojewodę, czyli taką quasi wu zetką w tym procesie inwestycji kolejowych, jak również zaskarżona jest decyzja o pozwoleniu na budowę.
Powiem tylko może jedną rzecz ciekawą, że do, mamy do czynienia, i to jest jak gdyby kolejny przykład na to, z taką dosyć zmasowaną i uzgodnioną według nas polityką wszystkich możliwych organów władzy, a mianowicie Ministerstwo Budownictwa, czy to dzisiaj to się nazywa Ministerstwo Rozwoju, odrzuciło nasze odwołanie, uznając na, na decyzję lokalizacyjną, uznając, że nie jesteśmy stroną tego postępowania. Więc proszę sobie wyobrazić, że my nie jesteśmy stroną postępowania z, yy, związaną z obiektami, które z nami graniczą tą, tą jedną ścianą, przy której stoimy. Już nie wspomnę o tym, że wojewoda na etapie wydawania tej decyzji lokalizacyjnej uznał nas za stronę i z nami korespondował, prowadził z nami korespondencję, odpowiadał na nasze pytania, yy, przyjmował nasze wnioski do tego postępowania. Nie ma takiej możliwości w prawie polskim, żeby strona, była, która była uznana za stronę w postępowaniu w pierwszej instancji, nie mogła być stroną w drugiej instancji. Wszyscy mamy zapewnioną możliwość dwuinstancyjnego postępowania administracyjnego i dwuinstancyjnego postępowania sądowego. To tak jakby, nie wiem, uznać kogoś za winnym w pierwszej instancji, a w drugiej, kiedy się odwołuje, uznać, że nie jest stroną postępowania i jak gdyby nie może się bronić przed wyrokiem, który go dotyczy. Więc ministerstwo do tego stopnia się posuwa, żeby tylko zyskać na czasie, żebyśmy my się teraz musieli odwołać do sądu, że nas nie uznano za stronę, żeby sąd oczywiście uznał nas za tą stronę, bo jest to oczywiste, i żebyśmy dopiero wtedy mogli z ministerstwem rozmawiać na temat merytorycznej kwestii, od której ministerstwo uciekło, czy decyzja lokalizacyjna była wydana zgodnie z prawem, czy nie, czy może obejmować dworzec kolejowy, czy nie może. Mamy trzy sążniste opinie prawników, profesorów prawa z katedr gdańskiej, krakowskiej i warszawskiej, którzy jednoznacznie stwierdzili, że dworzec kolejowy nie może być częścią infrastruktury kolejowej i jako taki nie może być objęty decyzją środowiskową, decyzją lokalizacyjną. Więc jeżeli ta decyzja lokalizacyjna poleci, no to wtedy oczywiście lecą wszystkie kolejne decyzje na niej oparte, a więc również pozwolenie na budowę. Więc czekamy na wyroki sądu w tej sprawie.